Cześć, jestem Kaz i witam was w Guacamelee 2 w odcinku, w którym mam nadzieję, że zdobędziemy trzeci fragment klucza. Zaczynamy od tej nieszczęsnej walki, a gdzie musimy bardzo szybko zniszczyć dwa pierwsze bloki i uciec na prawą stronę, co jest samo w sobie, uważam, że turbo trudne ze względu na przeciwników, jacy tu są. No ale jest to jak najbardziej do zdobycia. Teraz, aby właśnie... Nie! Dobra, jest ok. Te smoki bardzo dobrze się ułożyły, niestety mi nie pykło. Poczekamy, aż się zrecharge'uje staminka. Ok, mamy staminkę, więc możemy sobie na spokojnie walczyć. Ale pięknie. Nie! Straciłem swoje combo. Co nie jest za dobre. Szczególnie... Okej. Dobra, tu szybko pounikać. Okej. Cwany, bo dobrych umiejętności używa. To uderz od góry, okej. Uppercutem, headbutt, okej. Chociaż powiem wam, że tak jest nawet lepiej, jak się walczy. Okej. Dobra, dobra. Okej. Jest, dobra. Ten jak już jest zablokowany przy ścianie, to nie za dużo może zrobić. Ale wiem, że to jeszcze nie koniec walk. A zdrowia całego... Okej, to jako kurczak. O nie. Dobra, zejdziemy, zejdziemy, zejdziemy. No, dawaj w tą, okej.
Dobra. Ten ostatni już nie będzie wyzwaniem. On tam dużo wolniej atakuje. Okej. Gdzie jest przejście? Tu w dół. Nie mam dużo zdrowia. To mnie martwi. Zamieńmy się w siebie. O nie, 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 nie. O nie, dobrze. Okej. Dobra. <laughs> Nie, nie damy się. Okej. Gdzie ja jestem? O nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Okej. Dobrze, dobrze. Jest całkiem nieźle, bo udaje nam się... Został nam tylko jeden taki trudniejszy przeciwnik. Okej. O, giń! Dobra, poczekamy. On musi się w moją stronę odwrócić, nie lata do końca, także jesteśmy w stanie zniszczyć mu w tym czasie tarczę i kolejni. Co to się stało? On... Ta, jeszcze coś takiego tutaj. Tego jeszcze brakowało. <laughs> Dawaj, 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 dawaj. Okej. W drugą, w drugą. Git. Okej, to wszystko by się pojawiało, dopóki bym tego środkowego nie zniszczył. Nie mam zdrowia. Okej.
Dobra, tu musimy sobie pouciekać trochę. O, nie udało się zdodżować. Dobra. O, świetnie. Dobra, coś tam zdobyliśmy zdrowia. Nie! Nie, nie od nowa. To już tak daleko było. O rany. Okej. Okej. Dobra, jednego chociaż. Nie dać się zrzucić. Se mnie uderz. Okej. Dobra. I tego smoczka. Zresztą to ja mogę chwilę sobie pouciekać. Zregenerować staminkę. Okej. Idź na drugą stronę. Idź stąd. Giń, smoku! Dobra. Czekamy na staminę. Odwróceni w tą stronę. O, nasz luchador i tak się odwraca w drugą, więc szkoda. Okej. Dobra. Okej. Nie. <laughs> Daj mi tylko życie. Dobra. Coś życia. Okej. Dobra. Okej. Szybko do pierwszego.
Tam też jest bardzo ciężko. Ja się mocno skupiam, ale te walki tutaj, jak gdzieś za dużo zdrowia się straci, to jest taki niemały problem później, żeby to wszystko zaliczyć. Okej. Dobra. No dlaczego mi dwa razy umiejętności użyłeś? Juan! Jak mogłeś? Jak mogłeś mi to zrobić? Dobra. Czekamy. Chociaż tu na początku jakoś turbo stamina nie jest potrzebna, ale lepiej mieć całą, ona tu jeszcze się regnie przez trochę. I okej, zaczynamy. Najgorsze jest to, że oni mogą od razu tak naprawdę co i rusz używać tej umiejętności swojej. Okej. Tu jest właśnie, na tym jednym jest problem, na tym, którym tak unika ataków. Dlatego, że... Dobra, <laughs> nie, źle, źle. Tu się utrzymamy chwilę. A właśnie, a gdyby tak z nim walczyć? Nie trafiłem z rolem. Okej, ale z tym jednym mogę walczyć tak, że sobie po prostu podskoczę, jak on nie będzie atakował. Przepraszam. To wtedy coś zadziałać. A w kwestii walki z nim. Okej. Dobra. Dobra. Okej. Ty jesteś mój. O, jeszcze nie w tą stronę poleciał. Okej. Poczekamy sobie. W tamtą. Idźcie na drugą stronę, koledzy. Okej. Jeden padł, dobra. Udało się. Mamy sporo życia, pełne życie, więc możemy sobie na spokojnie zejść dalej. Lucza zatrzymuje ładowanie staminy, okej. A tu sobie już naładujemy.
Dobra, ja poczekam. Okej. To sprytnie. Nie mogę aż tak czekać, no tak, bo staminka, staminka, moja stamina kochana. Dobra, teraz ty. Okej, blisko było do wysadzenia siebie. A on jak tam się wysadza, to on zadaje naprawdę duże obrażenia. O. Uważać trzeba. Okej. Szybko do tego. Dobra, dobra. Okej. Daj się złapać. Dobra. Jest. Znaczy nie wiem, czy mi starczy życie na kolejną falę, bo dalej będzie jeszcze ciężej. No ale cóż mogę poradzić? Jedyne co, to mogę spróbować się przebijać. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Okej. Ach, on ma naprawdę szybkie ataki. Okej. Czy starczy mi życia? Dużo się wyleczę. Jakie tu są abilitki? Okej. Okej.
Dobrze, bo jest git, bo dlaczego? Dlatego, że walczę z nimi z jednej strony i to jest istotne. Jak już walczy się z jednej strony, ma się jedną stronę wyczyszczoną, to jest dużo, dużo łatwiej. I teraz tak. Dobra. Okej, jeszcze ty. Pełne życie. Pełne życie na tą falę. Najgorsze jest to, że tu nie ma nic, co by ich gdzieś tam na dole <laughs> pomogło zabijać. Okej. Trochę pounikamy ataków. Dobra, i zładujemy sobie staminkę. Ona będzie mi teraz niewątpliwie potrzebna. Jeszcze zrobimy tak. Poczekamy, aż ten jeden przestanie się rzucać. Okej. Gdzie jestem? Tu. Wszystkich w tą stronę. Okej. Lecimy dalej. Jest zapis. Naprawdę? I teraz tak. W prawo pewnie idę po życie, a w lewo idę po klucz. Coś czuję, że taki pęd nie będzie za dobry. Okej. Nie jest zły. Dużo złota. O, ale na bank nie zejdę tędy jeszcze raz, bo się okaże, że będę walczył ze wszystkim drugi raz. Nie ma bata, żebym tamtędy się udał. W ogóle ile skoczyło? 92%, więc większość już mamy nabite. Zapiszemy sobie. A swoją drogą mamy też umiejętności do rozbudowy. Trochę w takim razie zainwestujemy 22 tysiące. To trochę. Zainwestujemy we wszystko, co możemy.
I zostanie mi jeszcze, przepraszam, jeszcze slamy, czyli frog slam, zabić jeszcze 7 przeciwników i uppercutem 4 i później zostanie mi już tylko to do oczywiście odpalenia. Zapis i wbiegamy w lewą stronę. Jaguar! You actually made it! Tak, oczywiście, że mi się udało, w końcu musiałoby mi się udać, ale to jest kwestia statystyki, że w końcu wiadomo, przy odpowiedniej ilości prób zawsze się uda. Nie ma kolego. Znowu Jaguar Javier. Wait, Juan, wait. Nie, nie ma szans, stary. Okłamałeś mnie, byłeś po stronie. A jeszcze ucieknie. O nie. Okej. Nie mówcie mi, że będę z dwoma walczył. Jakby jeden to było przegięcie. Jeszcze jeden będzie? Gońcie się. Jak ja mam walczyć aż... Znaczy to jak walczyć? Tak jak do tej pory z dwoma, czy w innych przypadkach z trzema przeciwnikami. Nie, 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 nie. Okej. Okay. Nie trafiłem. <laughs> Nie. Okej. Jakie wy umiejętności macie? Ulala. Dobra, to trzeba zrobić to trochę inaczej. Jak pierwszego zbijemy, to trzeba zająć się kolejnym po prostu. I dobrze jest ich właśnie tak chyba. O, ty jeszcze przeskakujesz. Tego nie było w umowie.
Dobra, trzeba trochę pounikać ataków. Obrażonka. Walka z trzema oponentami. Coś, co zostawimy sobie na kolejny odcinek, na który ja was serdecznie zapraszam. Jeżeli ten wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i komentarz. Zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnego odcinka. A ja tymczasem życzę wam miłego dnia, miłego wieczora. Do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć!